Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą spełnić każde swoje marzenie. Ja tutaj mówię o prawie przyciągania, mówię również o prawie założenia. Próbuję Wam udowodnić, że nie ma takiej rzeczy, której nie mógłbyś mieć lub nie mogłabyś mieć, ponieważ to wszystko, co widzisz dookoła, jest tylko naszym lustrzanym odbiciem i tak naprawdę wszystko zależy od nas. Ja otworzyłam bardzo świadomie ten program, ponieważ ja sama to wszystko zrobiłam ze swoim życiem i ja wiem, że czasami to nie wygląda tak różowo i kolorowo, jakby się mogło wydawać. Zwłaszcza, że my żyjemy w takich teoriach na tym świecie, które mówią, że tak nie jest. Natomiast no, to jest prawda i ten świat potrafi być niesamowity, pomimo tego, co dzieje się dookoła, pomimo tego, jak to życie w tym momencie wygląda. Masz w sobie taką siłę, aby to zmienić i zacząć od nowa i zmienić wszystko i spełnić każde swoje marzenie w taki sposób, na jaki masz ochotę. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany lub zainteresowana takim tematem, bardzo serdecznie zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą chciałam powiedzieć, jest to to, <laughs> że w momencie, kiedy już się naprawdę wie, na czym ten świat polega i kiedy ma się te swoje marzenia, to później one nagle strasznie szybko się pojawiają z każdej strony. I ja przechodzę teraz <laughs> przez taki moment, nie dość, że jak wiecie, wróciłam teraz z Europy, jestem już w Australii, ale u mnie się tak strasznie dużo dzieje, że to jest po prostu szok. I to jest właśnie to, że w momencie, kiedy ma się to flow, to ten świat daje nam z każdej strony 1000 razy więcej tych sytuacji, tych niesamowitych rzeczy, niż nawet o nie prosiliśmy. Dlatego uważaj na swoje marzenia, bo w momencie, kiedy zaczną się spełniać, to rzeczywiście będzie tego sporo. Te głosy przed chwilą to była Nina, dlatego chciałabym Wam powiedzieć hello, tak? <laughs> Ale o co chodzi? Generalnie my jesteśmy tutaj na tej ziemi po to, aby uczyć się, jak manipulować swoją własną energią. Generalnie to jest szkoła. To życie jest szkołą, w której uczymy się, jak samemu manipulować tą swoją energią, aby dostać ten upragniony efekt. Jeżeli zrozumiesz, jaką masz siłę w sobie, jaką twój umysł ma siłę, to zrozumiesz wtedy, że możesz wykreować wszystko. W każdym momencie w twoim życiu ty możesz zacząć od nowa. Dosłownie w każdym momencie twojego życia masz taką możliwość, aby zmienić scenariusz i zacząć od nowa. To, co widzisz, to jest twój film, twoja sztuka. Ty jesteś aktorem, reżyserem, producentem i piszesz również scenariusz. I ten scenariusz możesz zmieniać za każdym razem, w każdej minucie swojego życia. Ludzie o wysokiej energii, o pięknej energii tworzą wokół siebie piękne otoczenie. Ludzie, którzy w swoich głowach mają dużo ciężkich myśli, którzy przeszli przez ciężkie rzeczy i non-stop w nich tkwią. Osoby, które nie wiedzą, na czym polega ten świat, osoby, które się już poddały, które skupiają się na tym, co jest złe, no to te osoby tworzą wokół siebie coś o wiele gorszego. Ja już tutaj wspominałam w tym programie moim, że to ma jakiś sens, że nie wiemy, dlaczego się tak zaczyna to życie, dlaczego w takim miejscu się rodzimy, w takim otoczeniu. Również ogromny sens ma to, że nie wiemy, co dzieje się dalej, ponieważ no, jeżeli to jest szkoła rzeczywiście, no to wiedząc wyniki <laughs> sprawdzianu, to nie miałoby żadnego sensu. Natomiast myślę, że rzeczywiście ta teoria, że my sobie to wszystko wybieramy wcześniej, sprawdza się, ponieważ całkiem możliwe, że wybieramy sobie tak, a nie inaczej po to, aby zrobić ten większy krok, coś bardziej. Pamiętaj, że każdy kontrast, który Cię spotyka w życiu, nieszczęście, osoby, które Cię zraniły, Twoje złe wybory, tak, w cudzysłowie i tak dalej, no to to jest nic innego, jak tylko pokazanie tego, że Ty tak naprawdę chcesz tej przeciwności. I naprawdę te ciężkie momenty oznaczają tylko, że istnieją już te cudowne. Nicość jest najgorsza, nic jest najgorsze. Natomiast jeżeli Ty przechodzisz właśnie przez taki ciężki moment, to znaczy, że stworzyłeś lub stworzyłaś już tą drugą wersję, ponieważ zawsze istnieją te dwie strony razem. Dlatego jeżeli jest ciężko, no to pomyśl sobie, że to jest okej. To znaczy, że jeżeli zorientujesz się, jaką masz w sobie moc, to możesz po prostu zacząć nadawać na tej fali z tą drugą stroną, która już istnieje. Ten balans mi też chodzi ostatnio po głowie, bo ja tak jak mówiłam już na początku, w momencie, kiedy zaczną Ci się spełniać te marzenia, to tego zaczyna się tworzyć niesamowicie dużo. Jeżeli mnie oglądacie, to sami widzicie, że ja w tym roku mega dużo jeżdżę. I to było moje marzenie, to jest bardzo świadoma akcja generalnie. Natomiast tak dużo już się wydarzyło od początku roku w moim życiu, że ostatnio stwierdziłam, że chciałabym się trochę wyluzować, ale za bardzo nie wiem kiedy, <laughs> bo jest tyle rzeczy się dzieje, że szok. Dlatego ten balans, o którym ja tutaj dosyć często mówię, że my musimy naprawdę bardzo świadomie się pilnować, bo czasami te manifestacje nas aż tak przerastają, <laughs> że trzeba się trochę wyluzować, tak? Żeby się trochę uspokoić, żeby fajnie przez nie móc przejść, żeby to życie dalej sprawiało radość i ten spokój, tak? Bo spokój jest niesamowity. W ogóle spokój to jest nasza siła. Dlatego ja bardzo spokojnie wymanifestowałam sobie ten szał, który się dzieje teraz w moim życiu. Ale to jest dobrze, tak chciałam, tak? Natomiast pamiętajcie, że Czasami jest nic, a potem jest 1000 rzeczy naraz. I pewnie każdy z Was już przez to przeszedł, dlatego już o tym wiemy. Pamiętaj, każda Twoja myśl przekształca się w rzecz. Wszystko na tym świecie jest energią, czyli wszystko dosłownie na tym świecie wibruje. Wibrują rzeczy materialne, wibrują osoby, wibrują Twoje myśli. Prawo przyciągania polega na tym, że przez momentum to narasta, narasta do tego momentu, aż to możemy odebrać 5 zmysłami. Czyli jeżeli chcesz swoje marzenie doświadczyć 5 zmysłami, to ta wibracja w tobie, myśląc o tym marzeniu, musi się rozwinąć aż tak bardzo, aby ona mogła się pojawić, abyś to mógł dotknąć, usłyszeć, tak? Poczuć, posmakować. Dlatego naszym zadaniem jest to, aby skupiać się cały czas na tym, jak się czujemy, pomimo że jeszcze tego nie widzimy w swojej rzeczywistości, ponieważ świadomie rozumiemy już fakt, że to musi się napędzić, aby to pojawiło się w naszym życiu. To, co widzisz w swojej rzeczywistości, to jest efekt tego, na ile jesteś w stanie to poczuć. Czyli twoje marzenie równa się 100% tej wibracji, tak? Ta wibracja jest niesamowita, aby to marzenie się spełniało. Natomiast ty wibrujesz tylko może w 50, w 30, w 80, tak? W zależności od tego, jak bardzo to widzisz lub jak bardzo tego nie widzisz. Takim pytaniem, które trzeba sobie zadać, jest to, czy potrafisz to poczuć w 100%. Drugim pytaniem jest to, dlaczego tylko czujesz tyle, że widzisz taki efekt. Trzecią sprawą jest to, że ja rozumiem, że próbujesz manifestować i my się tego tu uczymy i generalnie o tym tutaj rozmawiamy sobie. Natomiast to ciągle nie jest to, skoro tego jeszcze nie widzisz. I sam lub sama pomyśl, jeżeli tak bardzo próbujesz, to znaczy, że ty tego nie czujesz, dlatego jeszcze tego nie widzisz. Czyli generalnie temat polega na tym, że my musimy nauczyć się czuć to w 100% i teraz pomyśl sobie o swoim marzeniu i sam lub sama odpowiedz sobie na pytanie, czy czujesz to marzenie w 100%, czy może jednak Cię trochę to gniecie i coś jest tam nie tak. Osoby, które się interesują prawem przyciągania i manifestacjami, po prostu generalnie próbują to zrobić na siłę. I to widać wszędzie, tak? Wszystkie osoby, które piszą maile, komentarze z różnymi pytaniami, jak to się robi i tak dalej. My generalnie próbujemy to zamanifestować. Czy rozumiesz, co to znaczy poczuć tą manifestację w 100%? To znaczy, aby poczuć Satysfakcję myśląc o tym. Spełnienie, dom, prawdę, że to jest to. Ale słowo satysfakcja rzeczywiście chodzi mi po głowie ostatnio dosyć często, bo ja czuję satysfakcję myśląc o czymś i to mi się pojawia. I zauważyłam, że ja tak spełniam swoje marzenia. No ale teraz pomyślmy. Jest temat, który chcesz rozwiązać. Jest to marzenie, które chcesz spełnić. Czyli w jaki sposób ty masz poczuć satysfakcję myśląc o tym temacie, tak? I odpowiedź brzmi, że ty musisz zmienić postrzeganie tego tematu w swoim życiu. Teraz ty, patrząc na swój temat, na swoje marzenie, widzisz prawdopodobnie problem, ponieważ jest coś, co chcesz zmienić, jest coś, co chcesz dostać, ponieważ jeszcze tego nie masz. Ja wiem, że próbujesz i starasz się na maksa być pozytywną osobą i wizualizujesz i tak dalej, ale tak naprawdę, no przyznaj się, tak? Ten temat to jest problem. Ty nie czujesz satysfakcji już teraz, że to jest już twoje, ponieważ ty tego nie widzisz, nie słyszysz, tak? Ponieważ jeszcze nie masz tego w swoim życiu. No to powiedz mi, jakim cudem to momentum, które jest potrzebne do wszystkiego w życiu, tak? Do tego, żeby się to pojawiło, ma się rozwinąć. Jakim cudem? My cały czas nakręcamy momentum, które pokazuje nam tylko efekt, z którego nie jesteśmy zadowoleni. Dlatego Nevillegoddard mówi o tym, aby wejść w ten inny stan. Religie mówią o tym, aby w to uwierzyć. Inni używają słów, aby wejść w ten inny wymiar i tak dalej. No wszyscy mówimy o tym samym. Generalnie chodzi o to, abyś właśnie poczuł lub poczuła tą satysfakcję przed tym, jak to pojawi się w twoim życiu, tak? Te specyficzne osoby, których nie potrafimy tak manifestować łatwo. No dlaczego? Dlatego, że my chcemy, aby te osoby pojawiły nam się w życiu i dopiero wtedy będziemy w stanie sobie poczuć się dobrze. Miłość, ten temat miłości. Generalnie ludzie na całym świecie chcą się zakochać, chcą być z tą drugą osobą po to, aby poczuć się cudownie i poczuć siebie tak naprawdę, tak? Natomiast tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Ty przyciągniesz do siebie tą odpowiednią osobę wtedy, kiedy będziesz czuł lub czuła już w sobie tą miłość.
Lub tą specyficzną osobę, tak? Przyciągniesz tą specyficzną osobę w momencie, kiedy ty poczujesz satysfakcję i spełnienie w sobie, to dopiero wtedy ta osoba pojawi ci się w życiu. Wszystko, dosłownie wszystko i wszyscy dostrajają się do ciebie. My na tej planecie możemy mieć wszystko, ponieważ jesteśmy w stanie tak interpretować każdy nasz temat. Rozumiesz? Ty możesz interpretować swój temat jako problem, ty możesz interpretować swój temat jako coś, co zdarzy ci się w przyszłości i pamiętaj, że zawsze wtedy będziesz to dostawał w przyszłości, czyli nigdy w tym momencie. Lub możesz interpretować ten temat tak, że ty czujesz już satysfakcję z tego, że to już jest twoje. Te nasze 5 zmysłów to nic innego jak interpretacja naszej energii, tak? Ale pamiętaj, potrzebne jest do tego momentum, czyli ta wibracja, która w nas już tak rośnie, że potem to wybucha i my to widzimy i słyszymy i czujemy i tak dalej. My generalnie się obrażamy. Prawda jest taka, że my mamy temat, my chcemy coś osiągnąć, tak? My mamy te swoje marzenia, natomiast my kompletnie tego nie potrafimy zinterpretować w sposób taki, aby dostać efekt, który pragniemy. My potem się obrażamy i ulubione u nas Polaków jest to, że my oczywiście mówimy, że jesteśmy tacy super, a wszyscy nas krzywdzą i to jest w ogóle wszystkich naokoło wina. Ale generalnie chodzi o to, że my próbujemy tam w piątek wieczorem, 3 razy sobie coś wizualizujemy, po czym jesteśmy obrażeni, że nam się to nie przytrafia i widzimy przecież inny efekt i się denerwujemy. A prawda jest taka, że to, co widzisz, to jest twoja interpretacja tego tematu. Ta satysfakcja i takie jaranie się czymś też jest super. Ja z tymi podróżami tak mam, że ja cały czas coś planuję i planowałam to nawet przed tymi podróżami, tak? Ja się mega jaram zawsze wszystkim. Mam coś takiego w sobie, że ja się strasznie jaram czymś. Naprawdę, nawet przed tym, jak to dostanę. I czy to chodzi o mieszkanie, czy to chodzi właśnie o podróżowanie, samochód i tak dalej, tak? Ja dostaję to, czym ja się wcześniej jaram. I ja sobie to potem wyobrażam, tak? Zakładam, że to już jest moje, czuję satysfakcję, że tak jest i dlatego to dostaję. Nie szukam dziury w całym, nie kombinuję, nie przeżywam. <laughs> Te traumy, ja wiem, że my bardzo tak lubimy mówić o tych naszych traumach, że coś się nam nie pojawia, ponieważ się tam kiedyś nam coś wydarzyło i tak dalej. Jasne, to jest prawda, że to tak zwane shadow work, tak? One są ważne, żeby w sobie to jakby najpierw wyleczyć, żeby móc tak wibrować i tak dalej. Ale ja mega lubię chodzić na skróty i ja tutaj dlatego tak mówię prosto o tym wszystkim, że może po prostu olej to wszystko, co się stało kiedyś i po prostu wibruj inaczej. Nie wiem, ja tak robię, to się sprawdza. Chociaż oczywiście, tak jak już tutaj wiele razy mówiłam, że jeżeli stała się jakaś tam naprawdę tragedia, jakaś totalna trauma, no to wiadomo, że trzeba sobie pomóc i skonsultować się wtedy z psychologiem i tak dalej. Natomiast to nie zmienia faktu, że czemu tego nie możesz zrobić po prostu łatwo i szybko? Co jest złe? Wiecie, to słowo taka łatwość, ja ostatnio użyłam słowo trudność i to jest taka główna różnica pomiędzy Polską a Australią. Ja wiem, że nam się wydaje, że jeżeli coś jest łatwe, to to jest głupie. I my mamy z tym problem, my Polacy. Tak, to jest niesamowite, że my jesteśmy właśnie tacy bardziej i więcej i nadajemy na totalnie wyższym poziomie i jesteśmy naprawdę niesamowici. Natomiast to łatwe spełnianie marzeń i łatwe podchodzenie do życia, to ma sens i to się sprawdza. I może to jest trochę głupsze, ale dlatego ludzie spełniają marzenia, bo nie przesadzają, nie kombinują, nie wracają do tych swoich przeszłości. Jasne, że oni też nie mają tych przeszłości takich różnych i tak dalej, tak? Co nie zmienia faktu, że właśnie ta siła, która powoduje to, że my świadomie potrafimy zamanifestować każdą swoją sytuację, swoje marzenie, to jest właśnie ten spokój i to flow. I to, żeby się po prostu przestać już przejmować. Dlatego poczuj tą satysfakcję, zacznij się uśmiechać, odpuść te problemy, nie kombinuj, nie przesadzaj, nie przeżywaj, nie... Po co? Pamiętaj, że wszystko, co wchodzi Ci do głowy, każdy termin, tak? Każda teoria, w momencie, kiedy o niej pomyślisz, to ona Ci się sprawdza. Dlatego jeżeli Ty masz ciągle tysiące milionów pytań, jak ja to mam zrobić? No to cały czas to będzie Ci się pojawiać. A może po prostu spróbuj to zrobić prosto, łatwo, lekko, czując satysfakcję, odpuszczając trochę to przeżywanie i to, co się dzieje dookoła, i to, co inni mówią, i to, jak to teraz wygląda. No bo to, co teraz widzisz dookoła, to jest tylko efekt tego, że ty wibrujesz na takim poziomie i źle interpretujesz ten swój temat. Znowu, mój poprzedni odcinek. Weź ten swój temat, wejdź do tego swojego pustego pokoju, zaprojektuj go fajnie i idź się bawić po prostu, tak? Idź Ja wiem, że są takie momenty, że jakim cudem, jak jest tak wszystko źle naokoło, ale jeżeli jest tak strasznie źle naokoło, to znaczy, że bardzo, ale bardzo zaprojektowałeś lub zaprojektowałeś już to niesamowicie, coś niesamowicie fajnego. Więc po prostu skup się na tej drugiej wersji i przeczekaj ten moment. Niech to momentum się napędzi i zobaczysz, że za chwilę ten świat będzie zupełnie już inaczej wyglądał. I potem twoim ewentualnie problemem będzie tylko to, że będzie tego <laughs> po prostu za dużo. Okej, trzymajcie się, buziaki. Bye!